Dzień dobry. Proszę Państwa, dzisiaj znowu o cenach złota, ponieważ znalazłem pewne informacje, które mogą wszystkich inwestujących w złoto bulionowe zainteresować. Ale na początku takie małe wyjaśnienia, ponieważ ostatnim razem, jak nabijałem się z analizy technicznej, to ktoś tam mi napisał, że komentarz, z którego wynikało, to ja bym to brał na poważnie. Ja bym na poważnie twierdził, że z tego, co działo się przez ostatnie 15 czy może więcej niż 15 lat na złocie, można wywnioskować to, że za pół roku cena złota spadnie o 700 dolarów od szczytu tego ATH, tego najwyższego szczytu w historii. Słuchajcie, no to jest bzdura. Popatrzcie, co się stało teraz. Dzisiaj złoto jest tańsze o prawie 40 dolarów niż jeszcze parę dni temu. A na kanale Tavex parę dni temu tam mówiono o tym, że się wypełnił trójkąt i że to jest silny sygnał do wzrostu. No cóż, mnie jak się wypełnia trójkąt, to jest to silny sygnał do tego, że czas się wyszczać. No i tyle. Mówię to specjalnie, jakby ktoś twierdził, że ja traktuję analizę techniczną poważnie w jakikolwiek sposób. Tak jak mówiłem, jazda na wstecznym z patrzeniem do przodu, a nie w kierunku jazdy i próba ustalenia tego, co się dzieje za nami na podstawie tego, co widać, co widzimy, patrząc w przód, no, skończy się katastrofą w ruchu lądowym. To jest pewne. To samo jest z analizą techniczną. No a teraz informacje, które udało mi się zdobyć. Właściwie to każdy mógłby je zdobyć, każdy, kto ogląda amerykańskiego YouTube'a. Tam jeden ze sprzedawców złota i srebra, który ma swojego wideobloga, udał się na giełdę, która odbyła się w zeszły weekend. No i co się okazuje? Okazuje się, że tak. Po pierwsze, srebro było sprzedawane zasadniczo w dowolnych ilościach, bo któryś ze sprzedawców miał tam te monster paki srebrne i sprzedawał albo na monster paki, albo na tuby. I srebro było sprzedawane na tej giełdzie w cenie niższej niż dealer srebra w Stanach może kupić od swojego dostawcy hurtowego. I to było taniej mniej więcej o 50 centów. Zresztą cena uncji srebra w przeliczeniu na złotówki tam była gdzieś około 100, 101 do 102 zł. Czyli no, widać, co się dzieje w Polsce. Tutaj dealerzy walą sobie te marże, jakie chcą.
Bardzo wysokie, u nas niestety trzeba za to srebro przepłacać i to grubo. No, taki folklor, takie życie. Dealer też chce zarobić. No, ale trafiłem na to dlatego, że szukałem jakiejś informacji o złocie, bo o tym, że rynek srebra się załamał, mówiłem Wam ostatnim razie. Nic nie jest mówione o załamaniu na rynku złota inwestycyjnego, ale okazuje się, że podczas tych targów ten człowiek, o którym mówię, znalazł ofertę Krugerrandów, które były sprzedawane z premią powyżej spotu, powyżej ceny giełdowej i ta premia wynosiła $10. Oznacza to, że przy takiej cenie 2030 dolarów, która mniej więcej wtedy obowiązywała, to marża sprzedawcy wynosiła 0,5% powyżej ceny giełdowej. Tutaj w Polsce, jeżeli sobie zobaczymy na przykład na zestawienie, bardzo fajne zresztą zestawienie, które zawsze tradycyjnie przygotowuję, jest przygotowywane na kanale Srebrny Wehikuł. No widać, że tam cena powyżej spot przy tych najlepszych cenach, przy najniższych cenach tych najtańszych sprzedawców złota, to jest około 2%. Tutaj cały czas jeszcze te ceny są grzmocone tak dość konkretnie. No co by to oznaczało? Że dealerzy jeszcze nie są w aż tak złej kondycji finansowej, jak się już o tym zaczyna mówić w całej branży. Jak jeszcze w zeszłym roku i wcześniej mówiłem o tym, że to, co się dzieje, skończy się upadkami dealerów, to dostawałem komentarze, że no nie ma szans, że przecież to nikt nie upadnie, że wcześniej też nikt nie upadł. Nie wiem na jakiej podstawie, dlatego że wcześniej po tych takich dużych spadkach na złocie, które miały miejsce po 2012 roku, w mojej okolicy co najmniej upadło kilka punktów, które sprzedawały złoto i właśnie było to spowodowane tymi gwałtownymi zmianami cen w dół. W tym momencie zmiana cen w dół nie jest jakaś gwałtowna. Póki co kurczy się wyłącznie rynek. No zobaczymy, co będzie dalej. Czy ten spadki cen, które w tej chwili obserwujemy, to jest tylko początek nowego trendu, czy jest to tylko no, jedna z korekt w trendzie, czy tam zmiana cen w dół w trendzie bocznym. Zobaczymy, czas to nam pokaże. Ale o tym też już branża zaczyna mówić, że nie wolno kupować pod żadnym pozorem złota na długie terminy dostawy. Ja uważam, że złotą zasadą przy zakupowaniu złota jest zasada taka, że jeżeli płacisz za złoto lewą ręką, to złoto odbierasz prawą jednocześnie, a jeżeli płacisz za złoto prawą ręką, to złoto odbierasz ręką lewą.
Nigdy nie zgadzajcie się na innego rodzaju zakupy. Jako przestrogę przytoczę Wam taki przykład też z historii polskiej bankowości czy polskich inwestycji, czy inwestycji robionych w Polsce. W tej chwili już nie ma na rynku banku Raiffeisen. Jeszcze kilka czy kilkanaście lat temu to był bardzo poważny gracz na rynku usług bankowych. No i on obsługiwał pewną firmę w pełnym zakresie, czyli oferował im konta, oferował finansowanie i obsługiwał emisję obligacji korporacyjnych tej firmy. No i pewnego razu wydarzyło się tak, że oni przygotowali nową emisję, zaoferowali ją swoim klientom, klientom tego banku, sprzedali całą tą emisję, po czym kilka dni po zakończeniu sprzedaży tej emisji, nie akcji, tylko obligacji korporacyjnych, wypowiedzieli umowę o finansowanie, tak? Czyli na kredyt korporacyjny, na kredyt obrotowy dla tej korporacji. No i firma upadła, ludzie zostali z obligacjami, za które nie mogli ubiegać się żadnego odszkodowania, bo to są papiery wysokiego ryzyka, tam nie było na to ubezpieczenia, więc po prostu stracili swoje oszczędności. Pamiętajcie, że nigdy nie wiecie, kiedy bank sprzedawcy złota wypowie umowę kredytową. Nigdy nie wiecie, kiedy tam wejdzie komornik, kiedy tam wejdzie komornik skarbowy. Jeżeli firma ma problemy, to może się to stać w każdej chwili, a to, co dzieje się na rynku, może wskazywać na to, że wiele firm może mieć problemy z płynnością finansową i z finansami. Dlatego kupujecie wyłącznie za gotówkę i wyłącznie to jest dla Was bezpieczne. Każda inna forma to jest rosyjska ruletka, no, która może doprowadzić do tego, że stracicie część swoich oszczędności. Tyle uwag o złocie. Pamiętajcie, że jeżeli w Stanach Zjednoczonych na największym rynku te marże sprzedawców bulionu spadają tak bardzo, jak zaprezentowano, jak to się prezentuje na YouTubie, to zapewne ten trend dojdzie do Polski. Więc jeżeli ktoś ma ochotę inwestować, to lepiej, żeby się wstrzymał i poczekał na to, jak będzie się rozwijać sytuacja, bo no, lepiej zawsze kupić taniej, wtedy kupicie więcej złota za tą samą ilość pieniędzy.